Siemanko z rana, środa 6:30, środa dzień poroża zrzutów. Także dzisiaj spróbujemy połazić po lesie, w sensie wy ze mną. Może pokażę wam jakieś ciekawe miejsca albo jakieś ciekawe rzeczy. Coś tam znajdziemy wspólnie. Lecimy. Jest tu bardzo dużo kup, odchodów, przepraszam. I świadczy to o tym, że jelenie gdzieś tu się czają i obserwują z ukrycia. Szukamy. Zobaczcie, jakich odchodów musicie szukać, jeśli chcecie wytropić jelenie albo znaleźć ich ścieżki. Tego typu odchody, czyli odchody jeleni, wyglądają następująco. Po czym rozpoznać odchody łani i jelenia? Po kształcie, wielkości. Te odchody chyba są odchodami łani. Mało słone. Żartowałem. <laughs> Trop jest chyba dobry. Trop jest chyba dobry, bo czuć byki. Coś jak koń. Coś w tym stylu. No teraz to już się trzeba mocno rozglądać.
Przeszkoda. Przy takich przeszkodach jelenie też muszą albo je ominąć, albo przeskoczyć. Jeśli wybiorą opcję numer 2, jest szansa, że wtedy spadnie im tyka. Na razie nic. Nora. Chyba lisa. Nic, trzeba iść szukać dalej. Uprzedzając pytania, na razie bez sukcesu. 6 km na razie zrobionych przez takie lasy i nic.
Na razie z ciekawszych rzeczy przyszły mi powiadomienia o wirusie, wiadomo jakim, że już jest w Polsce z ostatniej chwili. Breaking news. Wirus w Polsce. Szczerze powiedziawszy, wydaje mi się, że ten wirus już jest co najmniej od tygodnia u nas. Tylko mało ludzi było zbadanych. Ktoś pewnie myślał, że ma grypę, ale nie ma się czemu dziwić. Już od kilku dni nasi sąsiedzi, chyba czterech naszych sąsiadów dookoła miało to u siebie. To jest niemożliwe, żeby Polska była tak wybitnie wolnym od wirusa krajem. Poza tym duża większość ludzi <clears throat> przechodzi to łagodnie i myśli, że ma po prostu coś innego. Zobaczymy, czy już za 2 dni znikną z półek w sklepach artykuły pierwszej potrzeby. Chyba trzeba będzie aktywować tryb preppers. A nic. Szukamy dalej. No i lipa. Na razie nic. Wpadłem na pomysł, żeby ten spacer nie był całkiem bez sensu. To jest jeszcze przecież geocaching. A tu niedaleko jest skrytka. Więc stwierdziłem, że pójdę jej poszukać. Zobaczymy. Około 400 metrów jeszcze. A co to jest geocaching? Jeśli ktoś by był zainteresowany, To może opowiem innym razem, ale ogólnie trzeba szukać skrytek ukrytych przez innych uczestników tej zabawy przy pomocy urządzenia z GPS-em. Jeszcze kilkadziesiąt metrów. Jest to skrytka o nazwie Zielona Klasa. Nigdy tu nie byłem, ale znam właściciela tej skrytki i powinna być ok. Zobaczymy. Patrzcie, co tu jest. Chyba chwilę usiądę. Fajne ławki tu są. Chyba czyste nawet. I zobaczymy, czego tu szukać. Usiądę jednak na zewnątrz. Też tu jest ławka taka na zewnątrz. W tamtych ławkach z tyłu, na tamtych ławkach, na którejś z nich byłoby za ciemno, żeby robić takie rzeczy. Może się <clears throat> usadowimy tu. A ja wam pokażę, co to jest ta skrytka. Nie jest ona ukryta na terenie tej wiaty całej, ani tutaj gdzieś. No jest kilkadziesiąt metrów stąd. Fajnie przygotowana. W takim profesjonalnym maskowaniu. A co jest w środku? W środku było takie pudełko z logo Geocaching. A co jest w środku? W środku są rzeczy na wymianę.
Jakieś gadżety pamiątkowe. Muszle. Szklana kulka. Może to miała być perła. Jest całe 5 groszy. Rocznik 2008, jakby kogoś interesowało. Ołówek. Trochę leśnych śmieci, igły. Karta z świeżaków z Biedronki. I najważniejsza rzecz, czyli logbook. Do tego logbooka trzeba wpisać swój nick, datę, najlepiej godzinę. I ja właśnie zaraz to zrobię, bo każdy keszer ma przy sobie, albo powinien mieć, długopis. Nie w każdym pojemniku da radę zmieścić się taki ołówek, więc niektóre są wyposażone tylko w jedną rzecz, która jest wymagana, czyli właśnie w logbook. Zobaczmy, kto tu był ostatnio. No, trochę osób już było. Ostatnia osoba, właściwie team, 30 stycznia. Ok. No ja się wpisuję. 9:06. Pamiątkowe zdjęcie, żeby móc to potem łatwo zalogować w internecie. Pamiątkowe zdjęcie z wami.
I tyle. Ja niczego nie wymieniam. Chociaż fajny jest ten znaczek turystyczny. Ale i tak nie mam żadnego gadżetu, bo się nie przygotowałem na wymianę. Także to wraca do pudełka. Tak. Gotowe. I teraz muszę schować ten pojemniczek tam, gdzie był ukryty. A potem do auta. Także tak. Idę teraz do auta, żeby w końcu wrócić do domu i się wyspać. Poroża nie było. Znaczy, może gdzieś był, tylko ja nie znalazłem. I ogólnie byłaby lipa. Ale udało się jeszcze znaleźć jednego kesza. Tak przy okazji pozdrowienia dla właścicieli. Bardzo fajnie przygotowany kesz. No i co? I nie dzisiaj, to innym razem się może coś udać. A tymczasem Endomondo pokazuje mi ponad 9 km. Przy aucie będzie chyba 9,5. I na dzisiaj to by był już powoli finał naszej wspólnej wycieczki 4 marca 2020 roku. Temperatura około 4 stopni. Pozdrawiam wszystkich moich widzów, obecnych i przyszłych. I mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się. Cześć.
Jest. Stoi i czeka cierpliwie. Moja biała gwiazda w rudym kamuflażu.